Najpiękniejsze pożegnanie w historii. Był chłodny poranek w małej wiosce Nazaret, w domu Jezusa i Marii. W tym prostym i gościnnym miejscu rozegrał się jeden z najbardziej wzruszających i głębokich momentów w historii. To rekonstrukcja pożegnania Marii z jej ukochanym synem Jezusem, gdy przygotowuje się on do opuszczenia domu i rozpoczęcia swojej publicznej posługi od 40-dniowego odosobnienia na pustyni. Oto wydarzenia opisane przez Maryję.
Obudziłam się, zanim słońce wzeszło nad Nazaretem. W domu panowała cisza, a jedyne światło pochodziło z lampy, którą zostawiłam zapaloną przy posłaniu Jezusa. Patrzyłam, jak śpi, a jego twarz była spokojna i pełna pokoju. Moje serce ściskał węzeł emocji, których niemal nie dawało się znieść. Wiedziałam, że ten moment nadejdzie, ale to nie umniejszało bólu. W każdym jego oddechu czułam, że jego odejście jest bliskie. Przypomniałam sobie lata, kiedy go tuliłam, jego pierwsze słowa, uśmiechy, chwile smutku. Zalała mnie fala wspomnień i łzy popłynęły cicho. Każda z nich była modlitwą do nieba. Wiedziałam, że jego przeznaczenie jest większe, niż jestem w stanie sobie wyobrazić, ale ból spowodowany myślą, że nie będę go widywać każdego dnia, rozdzierał mnie na strzępy. Podczas gdy on jeszcze spał, zaczęłam przygotowywać śniadanie, próbując zająć myśli rutyną. Moje dłonie lekko drżały, a dźwięk kuchennych przyborów był ulotną pociechą. Myślałam o niezliczonych razach, kiedy to robiłam, nie przypuszczając, że pewnego dnia będzie to ostatni raz. Już nie będzie spał pod tym dachem. Nie będę mogła go pocałować na dobranoc, ani ugotować mu jego ulubionych potraw. Każdy, nawet najdrobniejszy szczegół codziennego życia wydawał się taki ciężki. To było uczucie, którego nigdy wcześniej nie doświadczyłam. Kiedy usłyszałam skrzypnięcie posłania, gdy się budził, moje serce zabiło szybciej. Jezus, z oczami pełnymi dobroci i determinacji, powitał mnie uśmiechem. Jego spokój dodał mi sił, chociaż smutek w moim sercu nie malał. Usiedliśmy przy stole i podczas gdy jedliśmy w milczeniu, nasze serca komunikowały się w tym języku, który rozumie tylko matka i dziecko. Nadszedł czas, aby odszedł. W progu przytuliłam go z całych sił, pragnąc, aby ta chwila trwała wiecznie. Łzy popłynęły strumieniami, a on, ze swoim nieskończonym współczuciem, objął mnie i szepnął słowa otuchy.
Matko, Twoja miłość zawsze była moją siłą. Będę niósł Twoje błogosławieństwo, dokądkolwiek pójdę. A ja mu odpowiedziałam: tak, mój ukochany synu, wiem, że zawsze będziesz ze mną, ale moje serce nie przestanie cierpieć z powodu Twojej nieobecności. Jesteś moim synem, ciałem z mego ciała, należysz do mnie, a ja do Ciebie. Jesteś moim synem, moim Bogiem i moim nauczycielem, królem mojego życia. Jak mogłabym nie płakać, mój synu, moja miłości, synu Maryi? Idź z Ojcem, bo od Niego i dla Niego przyszedłeś. Kocham Cię, mój synu, mój Jezu, bądź moją pociechą i idź z Bogiem. Patrzyłam, jak oddala się drogą, a jego sylwetka staje się coraz mniejsza, gdy zmierzał ku horyzontowi. Stałam tam i czuwałam nad nim, dopóki nie zniknął mi z oczu, a potem uklękłam i modliłam się do nieba, prosząc o siłę, bym zniosła jego nieobecność i o jego opiekę. Ojcze Niebieski, czuwaj nad moim ukochanym synem. Daj mu siłę i mądrość, aby wypełnił Twoją wolę. Niech moja miłość i moje modlitwy będą dla niego tarczą na każdym kroku. Cisza tego poranka była przesiąknięta boską obecnością i chociaż ból rozstania był głęboki, wiara mnie podtrzymywała. Wiedziałam, że chociaż nie ma go już przy mnie fizycznie, nasza więź będzie na zawsze nierozerwalna, prowadzona przez miłość Boga. I co było niezwykłą pociechą, czułam, że w ostatnim spojrzeniu mojego syna on przekazał mi wszystkich ludzi jako moje dzieci. Nie rozumiałam tego do końca, ale była to niezwykła pociecha, która do dziś napełnia mnie łaską.
To Dzwony Wandei, proszę. Zasubskrybujcie nasz kanał i udostępnijcie ten film. Niech Bóg będzie z wami, Boży Wojownicy.